Nie ma tyle wody na pustyni, nie, na pustyni to nie ma wody, nie ma tyle wody w oazie, żeby ugasić pragnienie po tym sucharze. Ale on poniekąd nawiązuje do dzisiejszego odcinka, gdyż pytanie brzmi, jakie jest słowo przeciwne do słowa łaknienie? I odpowiedź brzmi, uwaga, łak tak tak. Dobrze, że masz stabilizację obrazu, <laughs> bo możesz rechotać całym ciałem, a obraz żyleta.
No to się okaże, bo ja nie wiem, nie jestem pewien, czy jest żyleta.
Czy to utrzymałeś? <laughs> No, także tak, ale nawiązując do łaknienia, można mieć łaknienie, szczególnie w taką pogodę, na coś rozgrzewającego i pysznego, i ciepłego, i przytulającego nas od środka.
Więc uprzedzając moje pytanie, Mateuszu, co ja dzisiaj będę pił?
Tak,
Odpowiadasz?
odpowiadam gorącą czekoladę.
Nie będę pił kawy, będę pił czekoladę.
Chyba że zrobimy to z czekolady z kawą, to wtedy będziesz pił 10% kawy. <laughs> I tutaj uwaga, bo leci petarda, bo ja sobie wymyśliłem, przez skojarzenia oczywiście, że tak naprawdę, jakby się na tym skupić i pomyśleć i połączyć wszystkie fakty i kropki ze sobą, to pojawi się obraz, który będzie przedstawiał, że tak naprawdę będziemy robić americano.
Co? Naprawdę?
No bo jeśli czekolada to jest nasze espresso, a my będziemy go trochę rozcieńczać do formy płynnej do picia, no to zrobimy sobie americano z gorącej czekolady, czyli pitną gorącą czekoladę.
No dobra, ale znamy różne opcje gorącej czekolady. To jest dosyć niejednoznaczny termin, bo niektórzy taki napój zbliżony do kakao z mlekiem nazywają gorącą czekoladą, inni roztopioną tabliczkę czekolady w płynnej formie nazywają gorącą czekoladą. Są też te gorące czekolady, które bardziej przypominają budyń czekoladowy, który się pije. I ja bym się chciał dowiedzieć, który wariant, a może jeszcze inny, jest tym dzisiejszym.
No, prawdziwy wariant, czyli właśnie gorąca czekolada to czekolada, koniec składu czekolada.
Czyli tabliczka czekolady w formie płynnej.
Tak, a no z dodatkiem wody, żeby nam nie zastygło.
Bez dodatków, tylko podgrzana. Z dodatkiem wody. Da się rozcieńczyć, w sensie to się wymiesza?
<laughs> Jak się to zrobi, to się wymiesza i się da, no.
To nie jest tłuste? Okej.
Natomiast wolę właśnie tą wersję z wodą, bo ze śmietanką jak to się robi, to się robi ciężkie. Naprawdę ciężkie. Z mlekiem natomiast robi się kakałkowe, a kakałko to też można, ale na to jest inny przepis
Który znamy.
w archiwum tego kanału. Natomiast właśnie ta wersja takiej bardzo czystej, sauté chciałoby się powiedzieć, czekolady do picia, to jest moja wersja, no bo właśnie a propos składów jakichś takich gorących czekolad, które można sobie kupić do picia, nie? To masz dwie wersje tak naprawdę, albo jedne to są te budyniowe, czyli tam się pojawiają różne składniki. Jeśli to jest 30% cukru, to dobrze, bo czasem to jest 70% cukru, ale mąka ziemniaczana robi tą budyniowość i ona często jest w składzie, żeby nie doprowadzając tego przez wiele, wiele minut, nie redukując, to zgęstniało, no to właśnie po to jest ta mąka ziemniaczana, żeby to zgęstniało.
Mhm.
No i niespecjalnie jestem fanem takich rozwiązań. To jest z reguły ultra słodkie, mało czekoladowe i wcale nie jest to smaczne. Natomiast po drugiej stronie takich przygotowanych rzeczy do picia będą de facto tabliczki czekolady, tylko w jakiejś innej wersji. Jakieś dropsy, jakieś wiórki i to tak naprawdę jest to samo, co masz w tabliczce, tylko przygotowane w formie do łatwiejszego rozpuszczania.
Ale czy to nie jest tak, że w przepisach tam zazwyczaj jest zalej ciepłym mlekiem, mimo wszystko?
No właśnie, tak jest najczęściej, a ja jednak będę lansował tę wersję zalej wodą.
Ja nie wiedziałem, że tak się da. Myślałem, że to się rozwarstwi. No ale zaraz się przekonamy.
Mam nadzieję, że nadal się da. <laughs> Jak ostatnio sprawdzałem, to się dało. Natomiast no nie da się ukryć, że czekolada lubi cierpliwość. Czekolada jest cierpliwa i potrzebuje tej cierpliwości i jak się chce coś zrobić za szybko, to właśnie można albo ją przypalić, albo nie do końca będzie to dobrze roztopione i nie do końca się wymieszają ze sobą te wszystkie substancje i będzie jakaś taka stracciatella grudkowatość, co też może być smaczne, nie? Ale właśnie taka najprostsza wersja, czyli roztopić czekoladę, dodać wody, żeby to rozciągnąć, żeby to było bardziej pitne. No i tyle, nie?
To próbujemy?
Próbujmy. Nie wiem, jak nucić tą melodię, żeby zdążyć.
Nie nucić.
<laughs> Nie nucić.
Melodia jest dodawana na montażu.
Tak, no i co nam daje to, że my sobie możemy to zrobić w wersji takiej czystej i klasycznej z tabliczek, to to, że możemy sobie wybrać tę tabliczkę, a te takie jakieś dropsy czy coś takiego do roztapiania cukiernicze produkty, raz, że są trochę hermetyczne, trochę to nie jest dostępne tak po prostu, a dwa, że mają jakiś tam ograniczony wybór, nie? Co to jest? To z reguły jest dużo i tanio, w sensie gdzieś tam jakieś cięcie kosztów jest. A robiąc sobie to samemu, to można sobie powybierać.
Pa, możesz sobie wybrać.
Chcę, tylko nie wiem jeszcze co.
Bo okazuje się, że świat czekolady może być równie fajny jak świat kawy i kakao też rośnie w różnych miejscach świata i ono też różnie smakuje w zależności od tego, gdzie rośnie.
Co to jest w ogóle?
I to może być naprawdę znowu fajna podróż sensoryczna, którą się trochę inaczej przeżywa niż kawę, no bo się to je, a nie pije, a tak naprawdę się to roztapia na języku i to jest fajne, żeby to tak sobie wszystko tutaj na ciepełku, bo to jest fenomen czekolady, nie? Że ona ma ten próg rozpuszczania się w okolicach 36,6, czyli naszych temperatur ciała. I dlatego jak sobie bierzemy taką kosteczkę na język i czekamy, ale nie gryziemy, nie gryź, nigdy nie gryź, <laughs> to wtedy można się właśnie tymi smakami kakao ekscytować i poznawać, że właśnie czekolada może różnie smakować i kakao może różnie smakować. Tam też wchodzą w grę jakieś procesy fermentacyjne, tak jak w kawie, i też w grę wchodzi prażenie tego kakao, tak jak w kawie, więc to jest całkiem podobny temat. Ciekawostką jest też napicie się kawy po zjedzeniu takiej kosteczki czekolady, bo zupełnie inaczej się kalibruje nasz język wtedy. Także polecam wszystkim takie zadanie domowe. Najpierw sobie kosteczkę czekolady z przyjemnością na języku poroztapiać, a potem dopiero napić się kawy.
Okej.
Też jest fajne. A tutaj jeszcze, bo to jest, no właśnie, bo to jest autopromocyjny kanał, nie?
Właśnie, co tu jest? Bo no jest.
Dobrej palarni Kawy.
Autopromocyjny, ale pokazujesz czekolady z Beskid Chocolate. My nie jesteśmy Beskid Chocolate, my jesteśmy dobrą palarnią kawy.
Tak, dlatego my nie jesteśmy, tak, ale we współpracy zrobiliśmy o takie właśnie, między innymi takie właśnie, bo to nie jedyne nasze współpracowe czekolady, ale
Czekolada z kawą. Czyli jak obiecywałeś, że będzie kawa, to że może być kawa, to nie kłamałeś.
to możemy sobie właśnie z tego.
A polecasz taką opcję, czy polecasz raczej coś klasycznego? W ogóle, czy tu możemy mówić o klasycznym?
My
Czy to też będą takie poziomy kwasowości jak w kawach typu Kenia, Etiopia?
są takie czekolady, które są właśnie takie owocowo-rześkie, kwaskowate i to jest fajne, a są też takie, które mają bardziej takie skojarzenia w stronę karmelkową, waniliową, ale są też czekolady i to nie jest defekt w czekoladzie, które są ziemiste, tytoniowe, jakieś takie naprawdę cięższe smaczki. Ja nie jestem akurat fanem takich rzeczy, cóż za zaskoczenie, ale świat czekoladowy to ceni i są też takie. Natomiast wracając do tego, to jest o tyle ciekawa współpraca na naszym autopromocyjnym kanale, gdzie teraz tutaj rozmawiam i nie wiem, po co to powtarzam, jest taka, że to jest kakao, które jest z Meksyku i kawa, która jest z Meksyku i to wszystko jest razem w jednej tabliczce.
Mhm. No to chyba po tej rekomendacji ja już nie mogę wybrać niczego innego, tylko pytanie, czym się różnią te dwie opcje, bo ja nawet nie wiem.
Wiesz co, ja tak naprawdę akurat
Mleczna z kawą. Gorzka z kawą. Okej.
one się różnią proporcjami tak naprawdę kakao.
Mleczna, gorzka.
W sensie kawy jest tyle samo.
Proponujesz gorzką, czy też deserowa chyba powinno się mówić, nie?
Ja sobie w ogóle wymyśliłem, że tu jest taka śmieszna z Peru, która nazywa się light roastem i żeby to zrobić w ogóle.
Co to znaczy light roast? Jasno palone kakao?
No właśnie chcę to sprawdzić. <laughs> Domyślam się, że właśnie o to chodzi, że to kakao było tutaj troszkę delikatniej wypalone, czyli Gdzieś tam, biorąc pod uwagę, jak to działa w kawie, to spodziewam się, że będzie mniej goryczy.
Od razu bym po opakowaniu i po napisie Pura Blanco pomyślał, że to jest czekolada biała. Ale to nie jest czekolada biała.
Nie jest.
To jest po prostu jasno palone.
<laughs> Nie jest, aczkolwiek tu znowu można się oszukać, bo robiliśmy kiedyś też taką czekoladę razem, gdzie do białej czekolady była dodawana kawa, ale jeszcze na etapie tam produkcyjnym, to się chyba konszowanie nazywa czy coś, i ona nie wyglądała jak biała, mimo że smakowała jak biała, ale była z kawą i biała czekolada z kawą smakuje trochę jak cappuccino i w ogóle to jest śmieszne i fajne.
Mhm. No dobra, no to próbujmy.
Natomiast ja bym sobie tak z przyjemnością to Peru spróbował. Natomiast chciałem jeszcze powiedzieć, że dobre czekolady w składzie mają niewiele. Dobre czekolady w składzie mają kakao, cukier i w zasadzie tyle.
Obrócisz to do mnie? Gdzie tu jest skład?
Tutaj po polsku. I wtedy, skoro to jest 70% kakao, to wiemy, że 30% jest cukru i w zasadzie tyle, nie?
Okej. Mhm.
Czasem tam jakiś emulgator wchodzi, lecytyna, ale to naprawdę w dobrych produktach tego...
No w mlecznej musisz mieć jeszcze mleko w proszku, prawda?
No i w mlecznej pojawia się mleko.
I to musi być w proszku.
Nie?
To nie jest, że źle.
Chyba tak.
Tak, tak, to jestem pewien. No dobra, no to co?
No, to wspaniale.
To pokaż, jak ty to robisz. Albo coś chcesz jeszcze powiedzieć, bo ja nie wiem, czy mam o coś pytać, czy chcesz to przygotować i potem będziemy rozmawiać. Przygotuj.
Zróbmy to, pijmy.
No.
Potrzebna jest czekolada i potrzebna jest woda.
Specjalna woda, dobra woda, ppm-y.
Ciepła woda. Ciepła woda i proporcje.
Ale serio teraz pytam, brałbyś taką wodę jak do parzenia kawy, czy to tylko ma nam rozrzedzić, więc nie ma większego znaczenia, jakiej wody użyjemy?
Pytasz o minerały?
No.
To jest dobre pytanie. Ale muszę wymyślić odpowiedź teraz, bo się nad tym nie zastanawiałem wcześniej.
Możemy wrócić do tego pytania w post scriptum.
Znaczy, myślę, że to ma trochę mniejszą wagę tutaj niż w trakcie parzenia, ale nadal ta woda powinna być...
Znaczy woda smakuje, no więc w tym sensie ma znaczenie, ale ona tu nie będzie nam rozpuszczać rzeczy.
Tak, tak. Ale ona tu nie ekstrahuje, tak.
O właśnie.
Ona tu będzie tylko rozcieńczać, nie?
Dobra.
Dobrze. Proporcje są istotne i tabliczka ma 70 gramów. My sobie na dwóch zrobimy całą, czyli na jedną porcję brałbym połowę.
Chcesz mi dać do wypicia pół tabliczki czekolady? Ale to jest taka mała tabliczka czekolady.
Mhm.
70 to jest mniej niż takie marketowe, nie?
70 gramów. Marketowe mają z reguły 100.
Mhm.
To nie wiem, czy to jest wystarczająco mniej.
No to jest 1/3 marketowej, to powiedzmy, że okej.
To jest 1/3 marketowej, dobrze. Woda.
W sensie porcja to 1/3, nie tabliczka.
Zacznijmy sobie od proporcji 1 do 1.
Jaka temperatura wody?
No i właśnie, no to jest ta cierpliwość czekolady, bo to się najłatwiej robi w mikrofali i wtedy nie trzeba być cierpliwym. A tutaj ja sobie biorę teraz ciepłą wodę, czyli ona ma
Ale ciepłą 93 stopnie?
najcieplejszą jaką mogę, czyli tak. I pewnie będziemy to jeszcze musieli trochę podgrzać, żeby to się dobrze wszystko rozpuściło w sobie. A żeby to też przyspieszyć ten proces, no to sobie to trochę połamiemy.
To nie lepiej to zrobić w jakimś małym garnku i dać na maleńki ogień?
Można, tylko trzeba bardzo uważać, żeby się to nie przypaliło. To musi być naprawdę maleńki ogień, a jeszcze lepiej zrobić to w kąpieli wodnej, ale to się już robi skomplikowane i karkołomne. Wydaje mi się, że tej wody też może być tutaj za malutko, ale nieważne, na razie wrzucam.
Aż to śmiesznie wygląda.
A już to śmiesznie wygląda, bo się tutaj zaczęło już, nie? Ale ponieważ myślę, że to będzie trwało za długo, to przyniosłem palniczek, który zawsze jak występuje, to potem powoduje mnóstwo komentarzy, skąd masz taki palnik, skąd masz taki stojak. <laughs> Więc od razu mogę powiedzieć, że palnik jest po prostu z jakimś tam ze sklepu z wyposażeniem laboratoryjno-chemicznym, a stojak jest DIY, czyli to od góry to jest po prostu do kupienia w sklepach z AGD do kuchenki, bo to jest z kuchenki, a ten stojaczek, który ma nóżki, to jest właśnie to moje DIY.
Bo to wygląda jak z kuchenki. Tylko ma nóżki. Mhm.
<laughs> No i nie postawię tego, po prostu chcę to, żeby to nie stygło mi, ale nie chcę tego przypalić, więc dlatego tak będę sobie tutaj
A to nawet całkiem się roztapia sprawnie.
całkiem się to roztapia, nie?
Nie ma dramatu. W sensie tempa, w jakim się to dzieje. Spodziewałem się, że to będzie wolniej.
Tak, no i ten przyrząd też już kiedyś występował, jeśli dobrze pamiętam, bo nim się właśnie fajnie miesza, żeby też trochę rozgładzać grudki. No, natomiast w mikrofali się to robi całkiem łatwo, bo po prostu wrzucasz to na program w mikrofali, woda zaczyna się podgrzewać, a jednocześnie czekolada się nie przypala, nie? No bo jest w obliczu, w całej objętości wodą.
Mhm.
A tutaj musimy trochę poczekać, ale też jak widać nie trwa to jakoś super długo.
Nie, jest absolutnie w porządku. Naprawdę spodziewałem się, że to będziemy przez 15 minut miąchać, a to już praktycznie jest zrobione.
No właśnie, no i jeszcze są, ale to jest właśnie ta cierpliwość, nie?
Są tu jakieś grudki, widać na ściankach naczynia.
Że już jak jesteś niecierpliwy, to se to wlewasz i patrzysz na dno, o, jeszcze jednak nie wszystko. <laughs> A jak cierpliwości nam wystarczy, to Wszystko będzie fajne i gładkie do wypicia. To oczywiście można sobie tam gdzieś przyprawić, tak jak ktoś lubi przyprawioną gorącą czekoladę. To oczywiście można sobie potem przyozdobić jakąś bitą śmietaną albo szejkowaną śmietaną, jasne. Ba, mało tego, to można sobie wlać na dużą ilość kostek lodu i <laughs> wypić sobie to też w lato w formie takiej właśnie płynnej, zimnej, niegorącej czekolady.
Okej.
<laughs> Da się to zrobić. Wiem to, bo to robiłem. To było takie specjalne zamówienie kiedyś jednego z moich gości w kawiarni i pierwszy raz jak to do mnie powiedział, to powiedział od razu, wiem, że to się da, już to przerabialiśmy. <laughs> I rzeczywiście miał rację. I może to być też jakaś tam letnia przyjemność, nie? Że masz ochotę się napić czekolady, a jednocześnie jest gorąco, więc nie chcesz, żeby to było.
Tylko jak to nazwać? Gorąca czekolada na zimno.
Tak, no.
To oksymoron, proszę pana.
Tak.
Czekaj, bo zaraz aparat wpadnie w ogień i ja się dziwię, że ten dzbanek ci się nie potłukł od tego ognia.
No dobrze. Nie, on całkiem dużo potrafi znieść. Na tea lighcie to spokojnie sobie też stoi, właśnie na takich niskich programach na kuchence nieraz go stawiałem.
No coś tam jeszcze się mogłoby roztopić.
Coś tam jeszcze, no coś tam jeszcze.
Pytanie, czy musimy być aż tacy...
Myślę, że nie musimy być teraz aż tacy restrykcyjni. Natomiast no to jest to, że <laughs> czekolada lubi być cierpliwa. No dobra, i pewnie...
Czy ta proporcja 1 do 1 to jest twój punkt wyjścia, czy to jest twoja rekomendacja? To znaczy, rozumiem, że teraz możesz powiedzieć, zawsze się da rozcieńczyć. Czyli to 1 do 1 to jest najgęściej, jakbyś robił, czy to jest po prostu w optimum?
Nie no, najgęściej to sobie można po prostu <laughs> rozpuścić tabliczkę i niczym tego nie rozcieńczać.
No ale to zanim to wypijesz, to to już z powrotem zastygnie.
Natomiast trzeba by właśnie coś zrobić, żeby to nie zastygało, ewentualnie jakimś tłuszczem to złamać. Nie próbowałem tego, ale jest to gdzieś tam na liście moich zadań do sprawdzenia, żeby tu właśnie odrobinę chyba kokosowego tak najprędzej, albo ewentualnie, nie wiem, może jakiegoś oleju z orzechów laskowych albo z makadamia, nie?
Mhm.
Żeby to właśnie złamać tą chyba krystalizację. Nie chcę tu o czekoladzie mówić zbyt skomplikowanych rzeczy, bo się na tym nie znam, nie? Ale wydaje mi się, że tam czekolada krystalizuje, jak zastyga i żeby to właśnie się nie wydarzyło, to trzeba czegoś dodać. No dobra, to ja Ci tutaj taką porcyjkę dla Ciebie. To jest gęściutkie, nie?
No jest.
Więc jak możesz sprawdzić, czy to są Twoje proporcje, czy wolałbyś jednak trochę więcej wody, bo można. Wtedy to będzie oczywiście bardziej płynne, bardziej rzadkie. Oczywiście to jest gorące, więc ostrożnie, ale chcieliśmy gorącą czekoladę.
Nie jest aż tak gorące. Nie musisz się martwić, że się poparzysz, ale no smak kakao
Wspaniałe.
kwaskowatego, owocowego.
Ale kwasowość jest... Ale w ogóle to smakuje jak miód.
I tak, jest tutaj jakieś podobieństwo w tym, no.
Nie umiem powiedzieć, który. Wydaje mi się, że blisko spadziowego jesteśmy.
Jest. I to tego bardzo przyjemnie otula gardło właśnie, nie?
Mhm.
No, a z drugiej strony jest to gęste i więcej tego wypić niż taką pół tabliczkę na raz, no to też niekoniecznie.
Wspaniałe.
I fajnie też widać rosołek, nie?
Tak.
<laughs> Że jednak czekolada ma swoje tłuszcze i to też tutaj widać. Bo jak robiliśmy kakao, no to było takie komercyjne, odtłuszczone kakao, a tutaj mamy normalnie pełnowartościowe tłuszcze kakaowe i to jest 30% tłuszczu, nie? Czyli w 100 gramach.
Okej. Chcesz pokazać rosołek?
Nie wiem, czy dasz radę go uchwycić.
Nie wiem. Dam. No widać, widać.
Widać, widać, nie?
Wspaniałe to jest. Ale ta czekolada w ogóle jest bardzo smaczna. W sensie, jeżeli to tak smakuje też w formie, no a nie może nie smakować, bo przecież to jest w zasadzie to plus woda.
Właśnie to jest ta zaleta tego przepisu, że to po prostu robisz sobie płynną wersję do wypicia tego, co jest najlepsze w danej tabliczce, nie?
No to jest świetne. Mhm.
Fajne. Nawet udało nam się tutaj tak bez grudek to wszystko przyjemnie zrobić. Rozgrzałoby cię to?
To mnie już rozgrzało.
<laughs> Myślę, że gdyby pan Sheridan miał dostęp do takiego przepisu i takiej czekolady kiedyś dawno temu w Irlandii, to nie powstałoby Irish Coffee. Skończyło się.
Wypite.
Nie ma. Ale co, wypiłbyś więcej?
Teraz to mi się wydaje, żebym wypił, bo mi to strasznie smakuje i pierwszy raz to piłem, ale nie wiem, czy to by się dobrze skończyło. W sensie czuję, że to było dosyć intensywne i takie esencjonalne.
No właśnie, intensywne. No, ja jestem za tym, żeby to lansować właśnie w takiej wersji, okej, podwójne, ale jednak espresso, nie? Że to jest taki szybki, rozgrzewający szocik, a nie wielki kuban, wielkiej kawy, wielkiej czekolady do picia przez 3 godziny. Po prostu.
No a do takiego jesteśmy trochę przyzwyczajeni, że jak bierzesz gorącą czekoladę, to ona jest duża.
Wszystko jest duże, większe. Nie, małe, małe porcje. Małe porcje są super, bo można częściej. A poza tym, no, to jest treściwe, esencjonalne, jak ten odcinek.